Siemanko, witajcie na moim kanale. No i dzisiaj jestem w Robloxie i jest to taka mega fajna gra Zbuduj łódź na skarby. I to jest mega fajna gra, to jest chyba jedna z moich ulubionych. Ona jest naprawdę mega fajna. No i ogólnie tutaj buduje się swój statek i ogólnie trzeba przetrwać tutaj. Płynie się w podróż i trzeba tu właśnie przetrwać. Ja już 3 razy dopłynęłam do końca lub 2, nie pamiętam już. I tutaj już grałam w to, bo jak mówiłam, to jest mega fajne i mam już tutaj dużo bloków. I właśnie teraz buduję jakiś fajny statek. Ja mam taki fajny pomysł, żeby ogólnie przetrwać. Raz właśnie dojechałam do końca i można tu dołączać do różnych grup. Tutaj, jak ktoś oczywiście przyjmie, tutaj są grupy różne i tutaj są te kolory właśnie, jakie te ludzie mają. A na początek zbuduję sobie właśnie statek, a potem spróbuję do kogoś właśnie dołączyć grupy. A teraz te bloki, które tymi właśnie buduję, są mega dobre. Chyba najlepsze, które mam. Mam ich 95 chyba, ale które już zbudowałam. Nie wiem, <laughs> zresztą, ale okej. I ogólnie to jest update świąteczny, słuchajcie. <clears throat> Bo są prezenty. No i takie ogólnie. A tutaj jest właśnie świątecznie, tam są choinki, domy. I ogólnie tutaj teraz chyba nie ma właśnie pierników, bo słuchajcie, albo takich żołnierzy jakby, bo chodzili tu niedawno pierniki. Normalnie, jakby były, to bym wam pokazała, ale gdzieś nie ma ich. Gdzieś zniknęli. A teraz zbuduję statek i ja mam taki pomysł, żeby zbudować statek z grubą ogólnie podłogą, bo tak to się szybko tak nie niszczy ten statek. I ogólnie nie mogę w tym kierować, bo ogólnie się silnik daje i można sterować statkiem, a ja nie mogę, nie wiem czemu. Ale muszę zbudować taki mały statek, ale żeby był wysoki, bo tak to będzie, no. Dobra, jeszcze tu zbuduję i tu. I jutro, słuchajcie, chyba będzie vlog. Nie obiecuję, ale chyba raczej będzie, bo dawno nie było vloga. Ale niedługo może będzie jutro. A ja na razie buduję. O, dobra. Ogólnie jak nie widzieliście, to nagrałam też obby, ale bez głosu, znaczy z głosem, ale nie mówiłam nic w tym filmiku. Nie wiem, bo tak jak nagrywałam, to mi się nie udawało, więc tylko z muzyką było. Od tej gry ogólnie. Ale teraz tu muszę zbudować taką podłogę większą. Ja mam takie rzeczy, mam dwie choinki ogólnie i też mam, ogólnie tutaj jest taki jakby shop też trochę. Tutaj są skrzynie, już miałam chyba wszystkie te skrzynie.
Legendarna jest fajna, bo dużo bloków można dostać i to jest akurat świąteczne i tutaj dostałam właśnie tą choinkę i te gwiazdy, a tutaj to zamierzam sobie też kupić później. A ja, słuchajcie, sobie tutaj kupiłam, gdzie to jest tylko, nie wiem gdzie to, gdzieś znikło, ale kupiłam sobie taką jedną rzecz. O, tą właśnie rzecz sobie kupiłam i ona chroni trochę ten statek, więc ona jest mega fajna, ale teraz muszę zbudować tą właśnie podłogę. Ciekawe, czy mi bloków starczy. Okej, słuchajcie, jak zbuduję już chociaż 3 piętra tego, to właśnie do Was pogadam coś tam, bo teraz to się mi trochę zajdzie. Okej, słuchajcie, już zbudowałam takie coś. I teraz muszę tutaj jeszcze wypełnić to szybą. Ogólnie dachu nie udało mi się już wykończyć tymi samymi czarnymi, więc musiałam dokończyć tymi. Ale tylko mi 2 zabrakło. I teraz tutaj muszę postawić szybę. Tylko gdzie ona była? Chyba tak, to muszę to postawić i potem jeszcze muszę tą drugą szybę też, bo mam jeszcze taką i ją też postawię tu, bo tutaj będę miała siedzenie właśnie, tylko tu mi zasłania, o dobra. O, i tu postawię. Zobaczę jeszcze z zewnątrz. Dobra. Okej. Teraz tu muszę jeszcze silnik postawić. Jeszcze środkiem muszę się zająć, bo jeszcze muszę drabinki postawić, słuchajcie, bo tu musi... O, dobra. I też postawię tutaj drabinki, bo nie mam czym wchodzić. I też jeszcze tam postawię na górę drabinki, żeby też były. Tylko muszę je znaleźć. O, mam 7 drabinek, więc je tutaj je postawię. Mam pomysł, żeby to zbudować takie jakby podejście do tych drabinek. O, żeby to się tylko nie urwało. Bo nieraz takie rzeczy mogą się urwać. Co to jest, Jezu? Co to jest? Ratunku! Jezu, co to za człowiek? Widzicie? Znikł. Aż się wystraszyłam. Ja nie mogę. Dobra, chyba tyle wystarczy. O nie, nie, nie. Chciałam tego postawić. Dobra, jeszcze ten czat schowam. Dobra, wejdę do środka. Okej, jestem. A jeszcze tutaj muszę wypełnić, bo mam jeszcze trochę szyb. Gdzie one znowu były? Jest.
Tutaj jeszcze postawię. Hop, hop, dobra. I tutaj tak samo muszę zrobić. Tylko, ojej, nie tak. Dobra? I jest, dobra. Może być, bo jeszcze tutaj tylko wypełnię to blokami, żeby się dobrze zabezpieczyć tu. Ok, słuchajcie, ja zaraz wyruszam w podróż. Tylko jeszcze bym musiała tu zrobić... A nie, dobra. Teraz postawię tylko to siedzisko, bo ja mam ogólnie takie tronowe jakby. Tylko gdzie... O, mam 5 ogólnie tronów, więc postawię sobie tron tu. Jeszcze muszę jedną rzecz postawić, bo myślę, że bez tego się nie da kierować, ale chociaż stawiałam to, to i tak nie mogę kierować, ale trudno. Postawię to, może będę mogła. Okej. Dobra, tak wygląda statek. Teraz wyruszam w podróż. Dobra, siadam. Mam nadzieję, że to przetrwa. I żagluj. Tak. Dobra. No nie mogę kierować. No ale trudno. Może chociaż przetrwam. Bo dostaje się właśnie 105 zł, ale też różnie, bo raz jak dojechałam, to dostałam 95 zł, więc jest różnie, jak się ogólnie dojedzie do końca. A tu na razie jadę. O, nie odpadło, całe szczęście. Dobra. Ciekawe, jak daleko zajadę. Co to jest? O nie, nie postawiłam tego na samą górę. To nie będzie mnie chronić. No ale trudno. Może dojadę do końca, nie wiem. Ale mega wolno się jedzie tym. Okej, słuchajcie, ja już jestem tutaj, gdzie jest ten pasek. Tu niedaleko całkiem, bo mega wolno jadę. Ale ten poziom stale jest na tym chyba drugim etapie. Ogólnie tutaj przed chwilą widziałam, że ktoś dojechał do końca tak normalnie mega, tak jakby przeleciał przez to, nie? Więc mega szybko. Ja mam 11 złota. Jeszcze może jak dostanę trochę dużo kasy, to kupię sobie tą skrzynkę świąteczną właśnie, bo to tylko lepiej, żeby mieć te choinki, to no, bo na drugi rok tego może nie być ogólnie. Ja nadal jadę, ten poziom jest tutaj niewidoczny na tej kresce, ale tutaj są te z bombkami. Jak te bombki trafiają, to jest masakra, chyba najgorszy ten poziom jest. O nie, już straciłam jedną żeby z tej strony, a tu już nie. A tu już <clears throat> z tyłu też jedną, a tu już wszystkie dwie.
No to też już straciłam. Ale nadal płynę. O, na razie jest spoko, bo trochę tylko dół się zniszczył. O, i trochę tu. Ale może przetrwam. Te kręgle też są trudne trochę, bo te kule właśnie są i one zabijają też trochę. I bloki zabierają. Ale może dotrę do końca. Jestem już w połowie. Tutaj są te świąteczne rzeczy. Ale też niektóre takie nie. I tutaj zaraz, zaraz kręci. O nie, co mi się ze statkiem stało? O, ja już włosów nie mam. I nie mam tronu. O mój Boże. To wątpię, żebym dojechała do samego końca. A na razie jeszcze dół jest. Tutaj ogólnie tego statku. Więc tak szybko nie padnę, chyba że tutaj wszystko się zniszczy, te ogólnie boki, nie? Jeszcze jedna szyba się trzyma i to szkło ogólnie. O nie, o nie. O nie. W ogóle jak się stanie w kącie, to w ogóle nie rusza się człowiek. Okej, już jestem mega daleko. Ale no. Byłam parę razy na końcu. Więc słuchajcie, jak będę gdzieś dalej, to właśnie wam powiem. Okej, słuchajcie, ja już jestem naprawdę mega daleko, ale nie wiem, co mi się z tymi blokami stało. Czerwone się zrobiły niektóre. Nie wiem. Kompletnie co o to chodzi. Nie! Nie, jak ja wyszłam z statku? Nie no. Padłam, a już byłam tutaj mega daleko na tej kresce. Prawie na ostatnim poziomie, ale dostałam 72 monety, więc sobie kupię właśnie tą skrzynię. Menu i tutaj jest właśnie ta za 60 zł i dostałam takich 10 bloków. Dwa prezenty. Jeden ten świecący, już jeden mam, drugi akurat. To nie wiem, o co to chodzi, ale mam już taki jeden. Okej. Dobra. I tyle. Jeszcze chciałabym zobaczyć te właśnie prezenty, bo ich mam całkiem sporo, ale nie mogę ich w ogóle otworzyć. Nie wiem czemu. Mam te gwiazdy i mam tu prezenty. Wezmę ten. I słuchajcie, nie mogę otworzyć. Tu piszę, że za 4 godziny mogę. No ale nie wiem, to chyba będę musiała grać 4 godziny. Teraz spróbuję dołączyć do niebieskiej grupy, bo tu jest dużo ludzi.
Więc spróbuję dołączyć. Zmień. Może ten ktoś mnie przyjmie. Jest, przyjęli mnie. Super. Może coś fajnego budują. Aha. Takie coś. Aha, tu jest ten robot, co mnie wziął. Aha, dobra. Pójdę tutaj. Aha, tu jest taka jakby wieża trochę. Fajnie, fajnie. Właśnie ja mega czekam, aż dostanę te drzwi. Nie zobaczycie oczywiście, bo tutaj ludzie chodzą. Te drzwi ogólnie. Ja mega czekam, aż je dostanę. A kto to jest? W jakiej on grupie jest? Nie wiem. Królewski członek? Dobra. Nieważne, poczekajcie, zobaczę, w jakiej on jest grupie. On jest w czarnej. Może mnie przyjmie, bo on ma fajną ogólnie ten statek. To nie jest statek, ale no. Okej, nie chcę mnie przyjąć, więc słuchajcie, jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki do góry, subskrypcji razem z dzwoneczkiem, aby być ze wszystkim na bieżąco. A ja się z Wami żegnam i uciekam przed tym kimś, bo się trochę boję tego czegoś. A dobra, papatki!